Witajcie w kolejnym odcinku z League of Legends. No, <laughs>
Nie mamy punkt następny! A to jest
point objective. O, to są dobre człowieki. Gincie, jakie buty, what? Gin, gin, gin. One mnie prawie cisną.
Ja już mam dwa trupy. Zrobiłem dwóch.
Ej, no naprawdę 4, 5 na jednego.
Ten z kartami jest dobry. Wow, strzel bohaterów!
No. Miał bardzo sprawiedliwe. 6 na jednego.
No nie?
No to sprawiedliwe, to nie?
No.
To jest normalnie, mam szansę miliona, oni mają jeden, to nie?
Ale dobra, teraz mamy taką
Cześć, Gretek, jestem dziwną dziewczyną.
Ja was witam w drugiej części odcinka League of Legends.
Lo, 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 to, lo, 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 lo.
Cześć, witam w drugiej części odcinka League of Legends.
Ui. To ja będę sobie tak tu kręcić, a no... Odcinek będzie bardzo ciekawy, jak będę się tak kręcić. To jest bardzo ciekawe.
Pomóż grać!
Ej, wytyfy, za samo kręcenie dostałem level up.
No chodź grać!
Coś... Idę.
No.
Sama nie idę. O, co to za dziwne maszyny, jakieś wykopaliska. Idźmy tu. Przejmujemy to gówno. Naprawdę oni mają 400, my 300. To sprawiedliwe, mamy... Jej, zmniejszyło nam się moc.
Nic, do mnie ktoś dzwoni. Może ktoś mi pomóc?
Ale co robić?
Nic, chodź ze mną!
Ja nie widzę, gdzie ty jesteś.
No właśnie na mapce małej.
No widzę tylko się.
Kurna, znowu mnie.
A!
Przegramy to.
Idę przejmować dziwne kółko. Prawda, ktoś kogoś zabił. O, siema Michał. Kogo nawalasz? Siema. To ja idę tutaj przejąć to, a ty się baw.
Nie, przejmij.
Ty się baw w nawalanki, a ja sobie poprzejmuję. Prawda, zmniejszy nam się moc. Co to mnie bije?
Ej, ty mamy!
Proszę. Coś się trochę przejmuje.
Łapy bohaterowie! Pomóż na Ej,
Jesteście.
Kurde, zabili. Miałem za dobrych gościu dałeś.
No. Za dużo ich.
Trzeba było dać jednego na nas trzech. Na nas, no, na nas trzech.
Sześciu.
Nie, trzech. Trzech, żeby się tak nie męczyli.
Jeden, żeby się tak nie męczył. Se podaję moce.
Ale nie, wtedy opłacałoby się tak, no niedużo kasy by szło.
Pomóż, Ikes!
Czekaj, ja sobie tu jakieś gówna kupuję. Takie typowo ikesowe gówna.
No nie! Ja kończę ten odcinek za chwilkę, ponieważ nam dobrze nie idzie.
Naprawdę. Tylko dlatego?
Tak!
A to chamsko.
Tak. No patrz, zaraz przegramy, to jeszcze dotrwam przecież.
Nie no, ja dotrwam do końca. Oczywiście aż przegramy. Dobra, jeden punkt mniej, dwa punkty mniej, jeden punkt mniej, no. Trzy. Patrz, my normalnie zmniejszamy sobie punkty. Co sekundę jakąś wytyfu. I to dwa. Git! Uratujemy się! A masz, mamy jeden punkt więcej. No i przegraliśmy.
Koniec!
Kończę ten odcinek. No jeszcze po tym wybuchu. Ale normalnie no. Kończę odcinek, narka.